Proszę bardzo, ostatni klucz i pierwsza skrzynka. I w tym momencie widzimy wróżbę na dzisiejszy odcinek jeden versus trzy z widzami na totalnie nowy... Jakie gówno mi wypada. Tragiczna wróżba. Na czym będzie polegał tryb? Trzech widzów odpowiednio z rangami Gold, Sheriff i Skrzyżowane Kałachy zagra ze mną na mapie Inferno Minecraft.
No pojebało cię, kurwa.
Do dziesięciu wygranych rund. O tą oto kosę wartą pół tysiąca złotych. Widzowie nie mają totalnie nic, a ja kontroluję cheaty, które są dla wszystkich. Na przykład odpalam na trzy sekundy niewidzialność, na pięć sekund speedhacka, na siedem sekund wallhacka i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, każdy like i sub to dziesięć groszy do puli nagród w kolejnym odcinku z widzami. Gyly, chyfy. Ej, gdzie jesteście?
Nie wiem, co to jest w ogóle za mapa?
To jest Inferno.
Inferno przecież.
A.
<laughs> Jaki klocek w teamie już jest, już widzę. Chcecie się jakoś przywitać?
Nie.
Nie, może lepiej nie.
No.
Nie, to nie. Dobra, zaczynamy.
Much, much later.
Dobra, zajebiście. Nie wiem, co to robi. Jaki jest plugin? Aha. A, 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 dobra, zapomniałem.
Tu jest. Ja pierdzielę.
Panowie, czemu idziecie second midem?
No nie.
Nie.
Cheater.
Nie, niemożliwe. Bo, bo ja stoję na B, nie?
No do apartów wchodzimy. No my do apartów wchodzimy.
Ale naprawdę? Czy mnie bejtujecie?
No naprawdę, no na B wchodzimy.
Chodzimy.
Do apartów, ich zaraz wyskakujemy z balkonu.
Okej, okej.
O.
Jeden leży. Ale cofnijcie się, okej?
Biblioteka.
Cofnijcie się, zaufajcie mi. Nie warto, ja tu stoję.
Dobra, git, git, git. No dobra, git, cofamy się.
Super. Ale dlaczego ty jeden robisz kroczek do przodu? Dobrze, do tyłu, ładnie. Teraz na balkon. Super. Fenomenalnie, panowie.
Ale cheater, ale cheater.
Podoba ci się?
Mi się bardzo podoba, a co?
Dobrze, to dobrze.
Kolego!
Ej.
Jest tu, jest tu, oła!
O.
Hedzik, ała, ała. Ty nie jest dobrze. Panowie, jeden leży.
O kurde. Dostał dziewięć H P, porobisz go.
A co skanujesz?
Chodź tu. Chodź tu, cwaniaczku.
Dawaj no, aplikuję.
No, piknij. Nie.
No blisko.
Dobra, leżeć! Panowie, trzy, dwa, jeden. Runda numer dwa.
O kurde.
Nie no, to zabawne w sumie.
Hmm.
<laughs> Mnie też bawi.
Gdzie jesteście, chłopaki, bo was nie widzę.
<laughs> Ja jestem, no blisko sajtu w sumie w tym momencie.
Na którego?
Mm, nie chciałbym chyba tego zdradzać, wiesz? Wydaje mi się, że wy poszliście na drugi.
Myślę, że... Czemu na B stoisz? Czemu na B stoisz?
Skąd wiesz, że na B stoję?
Jest banan.
No jest banan. Chodź na ten.
Okej, Zapo! Tutaj widzę, że nie żyjemy.
Co tam?
Co się u was dzieje?
O!
Jest. Uciekamy, uciekamy, dawaj, dawaj.
Wy naprawdę idziecie na A? Wy plantujecie.
Włączyło się jeszcze raz.
Co to jest? Wy...
Co to jest w ogóle za tryb? Włączyło się jeszcze raz.
Tu jest, jest tu!
Widzicie go, widzicie go.
Ja pierdzie... Dobra, jest do dupy, jest do dupy.
Cmentarz.
Słyszycie reloada.
Ja go nie widzę.
Po lewej.
Nie!
Nice!
<laughs>
Dobra, na razie mi się ten tryb bardzo nie podoba.
Dobrze, dobrze. To teraz, bo się boję.
No nie.
A tak dla odmiany, coś nowego wam włączę.
A dobra, git, git.
Dobra.
A, a co idziecie, co idziecie?
Banana.
Second mida.
Każdy coś innego?
No.
No.
Na pewno nie.
Nie, nie, nie znasz takiej taktyki.
Idziecie banana wszyscy. Ło!
No.
No, ale się zesrałem, nie, dobra, fatalnie, wygracie teamowo, to mi się nie podoba. Panowie, jeżeli mi nie powiecie, gdzie w tym momencie jesteście, ale uczciwie, podpowiem, że ja wiem, gdzie jesteście.
Pewnie. No na bananie jesteśmy.
Na bananie jesteśmy.
Wszyscy.
Dobra, wierzę, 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 niech wam będzie.
Piaski nas, nas wciągają.
Uwaga, piaski trzy, dwa, jeden.
Zabawnie.
Nie.
Ale wchodzimy czy nie wchodzimy? Oszukaliście mnie czy nie?
No bo to jest bez sensu, no to jest bez sensu. Nie, nie da się wejść, dobra, ja stąd idę.
Dlaczego?
Nie,
Chodźmy,
Nie da się wejść.
pomocy.
idziemy, idziemy stąd.
No i wracamy. No puść, prawie nas.
Puszczam, puszczam, proszę.
<laughs> Jeszcze raz puść.
Dzięki.
Pewnie.
Na trzy sekundy puść.
Dobra. Jeden leży.
Jest. No i C T. I C
Drugi, nie wiem gdzie stoi. O ja pieprzę, no nie jest dobrze.
Ale zagrywka.
Trumna będzie.
Trumna będzie.
No mówiłem.
Dawaj za
No wyszedł.
Leży.
Jest trumna.
Dobra, gościu. Puszczam, powiedz kiedy puścić, to puszczam.
No chodź tu. No to puszczaj.
Dobra. Jak będziesz chciał, żebym włączył, to włączę. Nie, nie, nie!
Nice!
Możesz włączyć, możesz włączyć, jak chcesz.
dwa H P, dwa H P, dwa H P, co ja robię? Kas, wariacie, jak stary będziesz ze mną i powiesz mi, gdzie są, to dostaniesz skinka.
O.
Nie, nie zdradzę kolegi.
Nie, nie zdradzaj.
Nie?
Nie warto.
Na pewno?
O,
O, o dobra, chodźcie szybko, panowie.
O!
no fajny w sumie.
Fajne?
Fajne, no.
No, podoba mi się.
Też tak uważam.
Zaraz nas z piaski wciągną, uważajcie.
trzy, dwa, jeden piaski, panowie.
Nie ma piasków, jest jeden ten tryb, panowie, nie będziecie szukać.
Ja pierdzielę, ta gra jest bez sensu.
Jest.
Tu jest, tu jest gdzieś.
Masz najda.
Tu jest, tu jest.
Się w środku.
Ty wariacie za tobą.
Plecy jest.
Co?
Haha!
Jest tu.
Ja pierdzielę, ty! Halo! Nie da się,
Dobrze.
A, trafisz coś.
nie da się, nie da się.
Dobra, teraz zaczynają się gorsze cheaty dla was, bo już mnie zaczynacie irytować, więc bardzo mi się nie podoba ta gra.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Chłopczyku, skończyło się bycie dobrym.
P dziewięćdziesiąt raszyk. Uj. Dobra, jeden
Rasuj, rasuj.
Jest ten mit, minus
leży.
Dawaj, dawaj.
pięćdziesiąt pięć.
Second mid, second mid.
Dobrze. O!
Ło!
O, on, tu, on już tam jest.
Przyjdziesz?
Tararirirarau. Przyjdę.
Czas ci mija.
No i tak stójcie, tak stójcie.
Nie, ja mam dużo czasu, wiesz? Ja mam defa.
Jesteś pewny? To git.
Jest tu, jest tu.
Jestem... Nie, dobra, chłopie, gold mnie detonuje, no! Jeszcze się śmieję, bezczelnie. Nie, dobra. To jest bez sensu.
Ja.
Oj, ty, wariacie!
O, mit!
Może haka nam włączyłeś. Gdzie był?
Nie wiem, co ty robisz. No ten.
Dobra, leżeć!
Wyszedł z tunela.
Dobra, zostałem z goldem, tak?
Dobra, no i... Nie.
Nie.
Stary...
Nie, z szeryfem.
D M G.
Szeryf, nie zabijaj mnie, dobra? Nie, czekaj!
No nie, chyba cię coś boli. No, no nie.
No.
A, no nie, co jest?
Dawaj go, dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie!
Dobrze.
Jest.
<laughs>
Ja w ogóle nie kontroluję tego, co robię, przysięgam, nie widzę tego trybu, nie wiem, kto go stworzył.
Dobrze, dobrze jest.
Jeden pod bananem.
Jesteście wszyscy na bananie.
Nie.
No tak, jesteśmy na bananie, skąd wiedziałeś?
Dobra.
Jest mit.
Ło!
Minus pięćdziesiąt.
Nie.
Co ty robisz? Gdzie ty siedzisz?
No.
Kto tak gra? Nie. Przysięgam, nikt tak nie gra w Counter Strike'ach.
Umówmy się, że w tej grze idziemy wszyscy na B.
Nie.
Czemu nie? No proszę.
A dlaczego?
No bo po co mam tam iść?
Nie, no bo będę dla was łaskawy.
Nie, to wszyscy na A.
I wszyscy na, wszyscy na.
Wszyscy na A.
Ale czemu tak?
Albo nie na B.
A czemu nie?
Ale, ale nie oszukujecie mnie?
No nie, wszyscy.
Ej, dobra, bo jesteśmy niewidzialni, panowie, jak coś, nie?
Gdzie jestem?
Cienie, cienie, cienie.
My jesteśmy niewidzialni, czy on w końcu?
No, on i my.
Dobre pytanie, co nie?
No.
No wszyscy.
Bo...
A nie wiem, coś.
A
Dzięki.
O, nieźle, Kas.
swojego zabiłem. No to jest!
Siema.
Super się bawię. No nie słyszę go.
Gdzie jesteś?
Ja w ogóle nie słyszę gry.
Dobra, leżyć! W sensie leżysz, leżyć. Jakieś nowe słowa tworzę. Dobrze, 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 wracamy, wracamy. To jest comeback, panowie, to jest comeback. Jak coś to do szesnastu jednak.
Mhm.
A, dobra, git, git, git.
No, git.
Git? No i fajnie, no i to mi się podoba, to jest podejście.
Ta, do szesnastu.
No piknij.
Pikniesz?
Nie, ja wolę zaplantować.
Ale... No ja piknij.
Gdzie?
Aha!
W dwójkę go.
Aha!
Co? Nie wchodzi nic?
No teraz we dwójkę.
No co to jest? Dobra, te tryby w ogóle mi nie sprzyjają. Dobra, widzę, widzicie co teraz mam?
Giga.
Teraz musimy nadrobić punkty. Taki jest plan.
Co ty gadasz, nie uda ci się.
Dobra.
Dobra.
Gdzie jesteś? Chciałbyś powiedzieć?
Nie chciałbym powiedzieć.
Cio. Jest ten.
Malała, malała, ma dwanaście H P.
Trumna. No, no, no. Lewo. Słyszysz?
Za mną! Gdzie on jest?
No, no.
Boże kochany, co ty zrobiłeś? Ale N P C moment, N P C moment.
Gdzie on był?
Co ty zrobiłeś? No nie słyszałeś go jak... No nie wiem.
Stary, ja się z tobą zderzyłem tam, nie?
Słyszałem coś, ale...
Kłótnia w klanie.
Aha.
Dobra.
Ty jesteście niewidzialni znowu, czy nie?
No.
No.
A ty nie jesteś, czy jak?
Nie, chyba, chyba nie jestem, chyba nie jestem.
A to chyba się zbugowało. No to restart, restart.
O kurde.
Oj!
Nie wiem, on...
Co to jest? Czemu Kaz nie żyje? Co się
No spadł,
Co się stało?
stało, Kaz?
granata taka z pierwszej.
No gdzie jesteś, powiesz?
Gdzie jesteście? Gdzie jestem, mam ci powiedzieć? Jasne, jeżeli tylko ty mnie nie oszukasz i powiesz mi, gdzie jesteś, to nie ma problemu.
Tak.
No ja jestem na B.
Nam idzie.
<clears throat> Na midzie.
Tak.
No nie wiem.
Okej.
Widzialny jest chyba.
Na C T jest.
To kolega ci powie, gdzie jestem. Pieprzę, że tu jesteś.
Jesteś na tym B?
Dobra, ale myślałem, że mnie ograłeś, a jednak nie. Ło! Łap, wariacie! Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Jest bardzo dobrze!
Uj.
Jest zarąbiście! Mamy to. osiem cztery. Comeback, comeback, comeback.
Dobra, no spokojnie, spokojnie.
Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. W tą.
Może być się zepsuło. Tak.
<laughs> Ej! Teraz to było niemiłe.
Groźnie zabrzmiało.
Prawda, też tak uważam. Ty, dobra, panowie.
Kombi.
Co tam?
No ja pier...
Nice.
Serio? jeden v jeden przegrywasz.
Stary pomidor mnie zabija, wiesz co to znaczy? To jest klęska.
<laughs>
Panowie, chciałbym tylko nadmienić, że was delikatnie oszukałem.
Co tam?
Dopiero się za chwilę dowiecie jak. Ale spoko. Halo?
Czemu dalej tam na B stoisz?
Jest mit właśnie.
Pomidorek? Pytałem.
No, kolego! Stary, runda szczerości, runda szczerości.
Ue!
Oj, nie zdążyliśmy, jak mi przykro. Panie Goldziku, panie Kazie, co się stało?
No poległem, nie?
Poległem. Co to za słownictwo w ogóle? Poległem. Parara, pa, pa, pa. Przechodzimy sobie longiem, albo i nie.
Będzie nam C T.
Tararirirara. Hmm. Nie do końca rozumiem, gdzie jesteście, żebym być szczery.
Ja nie widzę nic.
Ciało moje podnosi.
O, jest, jest na D.
O!
Jest side.
Znaczy...
O!
Jest na B, jest na B, no jest sajcik.
Dobra, skupcie się, gdzie on jest?
Plantuję. Dobra.
Stary. Dobra, wyłącz to.
I to jest tak głupi tryb. Wyłączyć to?
No, wyłącz to.
Ale ja chyba wolę tak, jak jest tak.
No ale co na ten, na K H w laurach przegrasz.
Ale stary, no jak przegrał, to przegrał, trudno, nie?
To stary.
No nie, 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 bo ty, bo ty jesteś aimową bestią.
Nie no.
Ja widziałem twoje umiejętności, ja wolę nie ryzykować w takiej sytuacji.
<laughs>
Halo? Halo? Bomba tyka.
Nie, nie, nie,
Oj, a nadajmy, musi popracować.
Gdzie ty jesteś?
nie.
Ajmik, ajmik, podświeć, ajmik.
Nie! Wytnij to, proszę Mikołaj, tniemy.
O, tu jednak nie do dziesięciu.
O Jezus.
O, tu jednak nie!
Oj, oj. Czyli chyba tutaj
Oj.
Co to za oszustwo, nie?
oszukałeś.
Ale, o dobra. Pio. Nie wiem, B.
Okej. Czyżby na pewno B?
On już jest A. Jak nic.
O.
Nie jest, spokojnie.
A skąd wiesz, że teraz tylko ja nie mam speedhacka?
Nie rób tak, stresuję się może, co?
Przepraszam. Nie wiedziałem, że ty się stresuje.
Jest to.
Gdybym wiedział, to bym tak nigdy nie zrobił, wiesz? Kurde!
O!
No.
Ty powinieneś się też stresować.
Nie najlepsi jesteście. Jakieś dzięki, cokolwiek? Okej, nic to nie jest, spoko. Okay. Punkt meczowy. Fenomenalnie.
O, mit jest, mit jest, mit jest.
Kurczę, pieczone.
Rotejcik, rotejcik, rotejcik. Ty, ty! Mordo! Stary, ale miałem farta. Ej, ja latam. Nie, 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 ja robię źle, ja robię źle. I gdzie jesteś, pomidor? Nie zdążysz, nie zdążysz,
Nie wiem.
Na B
nie
Nie no, stary.
stoi.
zdążysz, nie zdążysz. Wygram rundę. Ty, ja się spalę w moim molo. Dobra, żartowałem. Ty tak!
No nie wiem.
O kurde. Gdzie jesteś?
Będzie.
Może ci włączę.
Nie wiem.
A.
No jestem na bananie.
Na bananie, na bananie stoi.
To jest mega blisko w takim razie.
Nie no.
No.
Wycho-, wycho-, byłem na bananie.
Gdzie byłeś? Nie, naprawdę?
No.
No serio.
Ja pierdzielę. Dobrze, jedenaście sześć, comeback.
Widziałem.
A jak to nie? Fajne.
No.
Nice!
Jezus Maria.
Jezus, to było takie bliskie.
Tak łatwo?
Ja przegrałem takie idiotyczne rundy, przegrałem takie... To ten wynik w ogóle nie powinien tak wyglądać.
Five minutes later.
Gezapo Deagle sto siedemdziesiąt, Kas U S P plus M K, Deagle A W P M K Pomidor. Raz, dwa, trzy, łącznie pięćset złotych na trzech. Dziękuję ślicznie, panowie.
Dziękuję.
Dziękuję również.
Ale mógłbyś trochę potrenować, bo
Też bardzo dziękuję.
No.
oporu nie było.
Oporu nie było, tak?
Tego, z tego uspa to niezłego tam aima masz.
<clears throat> Chcesz one v one?
A o co?
O, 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 to, to jest właśnie prawdziwy widz. Stop, jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzednich odcinków z C S A, to w tym momencie koniecznie je nadróbcie, a ja wam życzę miłego dnia, do następnych, trzymajcie się. Nara!